Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. ABC żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś kilka słów o probiotykach i o tym, na co zwracać uwagę w ich doborze. W ostatnich latach medycyna i dietetyka zaczęły coraz większą uwagę przykładać do składu mikroflory jelitowej oraz jej wpływu na funkcjonowanie organizmu człowieka i powiązanie pracy jelit z niektórymi jednostkami chorobowymi. Szybkie tempo życia, ogromny stres, który przyjmujemy dziś za normę, a nawet za miarę sukcesu, przetworzona żywność plastikowa, byle jaka, to tylko niektóre z czynników mogących przyczyniać się do zaburzeń mikroflory jelitowej. Poza poprawą jakości snu, dopasowaną dietą, wprowadzeniem aktywności fizycznej, warto jest sięgnąć po probiotyki celem przywrócenia bądź utrzymania równowagi właśnie tej mikroflory. I tu pojawiają się takie hasła jak prebiotyki, probiotyki i synbiotyki. Czym właściwie one są? Probiotyk to mikroorganizmy mające korzystny wpływ na organizm żywiciela i jego zdrowie. Probios oznacza dla życia i moim zdaniem faktycznie w wielu przypadkach moich pacjentów odzyskali oni kontrolę nad swoim życiem po naprawie mikroflory jelitowej. Probiotyki modulują równowagę bakteryjną przewodu pokarmowego, zapewniając sprawne funkcjonowanie środowiska jelitowego oraz mają bezpośredni wpływ na funkcjonowanie systemu GALT, czyli największej części naszego systemu odpornościowego. Prebiotyki to składniki nieulegające trawieniu, pobudzające wzrost lub aktywność korzystnych dla organizmu bakterii obecnych w jelicie grubym. Najczęściej stosowane prebiotyki to fruktooligosacharydy, tzw. FOS, beta-glukany, inulina czy fruktany. I tak, nazwy te powinny nam się kojarzyć z płatkami, pełnym ziarnem, warzywami, owocami i strączkami, ale uwaga, bo nie należy mylić błonnika z prebiotykiem. Prebiotyki to rzeczywiście frakcja błonnika, ale nie każdy rodzaj błonnika będzie prebiotykiem. Jeszcze mamy synbiotyki. Są to najkrócej mówiąc składniki żywności lub suplementy diety mające w swoim składzie zarówno probiotyk, jak i prebiotyk. Synbiotyki stosuje się najczęściej w celu lepszego działania terapeutycznego, ale bowiem branie samych probiotyków bez pożywki dla nich to jak sianie trawy na betonie. Stąd właśnie takie preparaty jak synbiotyki. Należy pamiętać, że flora jelitowa każdego człowieka jest inna i do tego jest inna w każdym etapie naszego życia. Zmienia się, gdy jesteśmy w Egipcie, o czym każdy po tygodniu czasu może się boleśnie przekonać. Zmienia się w ciąży, inna jest u noworodka, rodzonego naturalnie, inna po cesarskim cięciu, inna u seniora, inna u sportowca, jeszcze inna u pracowników siedzących, a inna u stomatologa, który pracuje ze środkami chemicznymi. Jednak u każdego z nas jest tak samo ważna. Dlatego warto pamiętać o tych preparatach nie tylko w trakcie leczenia antybiotykami, ale także w okresie rekonwalescencji, przed zabiegami medycznymi, przed i w trakcie podróży, w trakcie sesji, egzaminów, a także w trakcie trenowania. A w sprawie doboru preparatów warto skonsultować się ze specjalistą.